Hej wszystkim, z tej strony Paqul i zapraszam was na kolejny odcinek z This War of Mine. I mamy dzień 31 po powrocie znowu z domu publicznego. I ta noc była spokojna. Marin wrócił, pomógłszy wydostać ludzi zasypanych pod gruzami kamienicy. Poszukując zapasów, Paweł znalazł parę ciekawych rzeczy, więc myślę, że Pawle może iść się położyć. Marin tak właściwie też. Kristo i Iskra, pogadajcie sobie, potrzebujemy jedzenia. No, mamy jeszcze trochę jedzenia. Mamy warzywo wreszcie. Super. A skoro mamy warzywo, będziemy mogli stworzyć z dwóch kawałków mięsa 4 porcje. Akurat dla każdego wystarczy. Myślę, że możemy zasadzić albo i nie. O, brakuje nam 4 litrów wody, to nazwijmy. Trochę mnie to niepokoi, więc będziemy potrzebowali zrobić filtr. Myślę, że Iskra mogłaby zrobić filtr, bo jest już w tym dość nieźle, nieźle obyta. Nawet dwa by się przydały. No, żeby pozyskać trochę wody, bo widzę jednak, że nie jest prosto. Aha, no i nam braknie niestety. Ale Iskra myślę, że zaraz zrobi filtr i będziemy mogli od razu zacząć pozyskiwać wodę. Więc wydaje mi się, że to jest ok. Dobra, Kristo, zjedz sobie jedną porcję. No i od razu o, nie zjadłem, dobra. Najważniejsze jest to, żeby założyć filtr, bo chciałbym, żeby jeszcze dzisiaj przygotować dwa posiłki, żeby zjadł Marin razem z Pawlem. Dobra, teraz już filtr jest założony. Będzie, no, do wieczora myślę, że pozyska woda. Okej, Kristo zjadł. Mógłbyś dorzucić jeszcze jeden opał, jeżeli mamy. Tak, jest 20 stopni Celsjusza na zewnątrz, jest stosunkowo ciepło, ale tak na wszelki wypadek. Myślę, że Iskra również byłoby dobrze, jakby zjadła jeden posiłek. No i niestety wodę będziemy mieli dopiero nieco później. Dobra. Dobra, Iskra, idź się bawić. Kristo, zobacz, co tam w radiu słychać ciekawego.
Marin głodny, zmęczony, Pawle głodny, zmęczony. Dobra, tą informację już znamy. Tą informację już znamy pogodową. Okej, mamy dzień 31. Oddziały Federacji Gramodiańskiej przekroczyły granice i kierują się do Pogoren, nie napotykając oporu. Oddziały powinny dotrzeć do miasta w ciągu 2 lub 3 dni, czyli generalnie z tego co widzę za 2 bądź 3 dni wojna się skończy. No więc ciekawie, ciekawie. Dobra, Marin, idź sobie usiądź. Pawle, idź pograj na gitarze. Mamy 23 stopnie ciepła, zaraz się zrobi ciepło. Tak myślę, że przez te 3 dni, chociaż 2-3 dni, nie no, jeszcze bym chociaż spróbował coś jedzenia pozyskać. Warzyw już niekoniecznie, warzywa niekoniecznie musimy pozyskiwać, ale... Warzywa niekoniecznie, ale mięsa by pasowało jeszcze coś pozyskać, bo warzywa będziemy mieć, żeby zrobić jakieś jeszcze 2 posiłki, żeby nikt nie był głodny. No ale skoro w ciągu 2-3 dni ma się skończyć wojna, no to zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra, może idź Marin już tutaj. Pozyskasz od razu wodę i spróbujesz zrobić 2 posiłki, żeby było szybciej. Okej, mamy wodę. Mamy drugą 40, możemy od razu drugi kolektor założyć. Chyba że te oddziały dopiero dotrą i będą, że tak powiem, pacyfikować rebeliantów, to wtedy nam to zajmie trochę dłużej. Ale jeżeli w rzeczywistości tak jest, no to zaraz generalnie wojna się skończy i sezon numer 3 również się skończy. No dobra, ale zobaczymy. Zobaczymy. Dobra, Marin, zjedz sobie na szybko. Teraz zobaczymy, czy możesz jeszcze coś wytworzyć. Idź sobie, spróbuj tam coś wytworzyć. Pawle, spróbuj też przekąś coś. Mamy jeszcze jedną puszkę na wszelki wypadek, jakby coś. Dobra, i wszyscy są najedzeni. To mi się podoba. Pocisków możemy zrobić. 2 pociski więcej to zawsze można sprzedać albo bronić domostwa. Nie wiem co jeszcze. Nikt dzisiaj do nas nie przyszedł. Myślę, że dzisiaj w nocy Pawłem pójdziemy tak bezpiecznie z powrotem do domu publicznego, ponieważ już tam mamy niektóre rzeczy i niektóre kwestie obcykane dość dobrze.
Okej, a to jest ciekawe. Mimo że mam elementy na trzecią pułapkę na małe zwierzęta, nie mogę jej wykonać. Ciekawe dlaczego. Być może to jest jakieś ograniczenie właśnie w tym temacie. Dobra, zobaczmy, czy może nam się uda ulepszyć stół zielarza. Wody mamy niestety za mało, żeby na razie nastawić kolejne warzywa. Elektroniki nam braknie i braknie nam moździerza, szkoda trochę. Ale ogródek warzywny jest, to najważniejsze. No i sporo wody. Potrzebowalibyśmy jeszcze jeden kolektor zrobić, żeby nastawić warzywa. Choć te warzywa będą konieczne. Mało mamy też drobiazgów teraz, jak tak pomyślę, więc... Ale skoro wojna ma się skończyć za 2 dni, to jakoś się tym teraz tak zbytnio nie przejmuję. Chyba żebym szpital może jeszcze odwiedził, bo z tego co pamiętam, mieliśmy tam dostęp bez większego problemu, więc... Może to jest rozwiązanie. Chociaż tutaj mamy drewna sporo jeszcze, tam tak sobie myślę. Okej, nie, myślę, a nie, jeszcze chciałem zobaczyć, ale to nie, to elementy elektroniczne. Dobra, przepraszam, to były takie szybkie, krótkie myśli. Tak, chciałem sprawdzić jeszcze to, ale nie możemy nic, ani tego, ani tego nie możemy zrobić. Znaczy generalnie chodzi nam bardziej o moździerz, żeby ulepszyć ogródek ziołowy, ale no... Jeżeli nie znajdziemy elementów elektronicznych, to nie uda się go zrobić. Okej, i teraz tak, ty śpij w łóżku. Christo, czuwaj. Marin, w sumie mógłbyś też spać, a ty szukaj zapasów. Tak, myślę, że tak możemy zrobić. Myślę, że przejdziemy się tutaj jeszcze raz. Moglibyśmy odwiedzić szpital miejski. Moglibyśmy też wrócić do supermarketu, chociaż to już niewiele co jest do zwiedzenia. Ewentualnie plac budowy odwiedzić, tylko tu jest dość niebezpiecznie. Ale myślę, że nie będziemy dość mocno ryzykować i pójdziemy sobie na spokojnie do domu publicznego. No i standardowo weźmiemy ze sobą łom. Na wszelki wypadek, jakby co. Mam nadzieję, że nic złego się tej nocy nie stanie. Zobaczymy, jak wyjdzie.
A, te drzwi mieliśmy zamknąć. One będą potrzebne ewentualnie do ucieczki. Znowu będziemy wchodzić naokoło. Nie będziemy wchodzić tędy. O, widzę, że tu jest jakiś otwór, bo widzę, że jest prześwit. No i co? No i pozbieramy wszystko, co zostało. Może się zapuścimy trochę głębiej. Zastanowię się nad tym jeszcze. Drewno. Tu widać, ktoś jest na dole. Słychać go znaczy. Dobra, stąd weźmiemy znowu drewno. No może powoli, powoli, powoli. Ciekawe, czy to by się dało porąbać tą szafkę. Zobaczmy, czy tu ktoś jest w kuchni. Nie ma nikogo. Dobra. Wejdźmy w takim razie wyżej. Zdaje się, da się tutaj wyjść na górę. Nie, nie da się wyjść. Okej, sprawdźmy sobie najpierw te drzwi. O, ktoś tu idzie. Dobra, ja się tutaj może schowam na wszelki wypadek. Bo widzę, że ten ktoś tutaj stoi. To mnie trochę niepokoi przy tej szafie. Okej, poszedł sobie. Słychać jego kroki, że się oddalają. No i dobra. Widzimy, że tu ktoś idzie. Zobaczymy, czy będzie wychodził do góry. O, widzę, że tutaj znowu wraca ten koleś. Dobra, cofniemy się na wszelki wypadek. Schowamy się tutaj. Widać, że tutaj ktoś do kuchni wszedł. Skorzystał z lodówki. No to jest teraz taki motyw, że nawet jeżeli się tutaj dostaniemy do kuchni i dobierzemy im się do lodówki, to będzie trochę słabo, bo widać, że jest wyjście na dach mimo wszystko. To będzie słabo w tym momencie, bo nie będziemy mieli gdzie uciec. Jedyną możliwością ucieczki będzie odtarasowanie tych drzwi. No i widać, że tu jest jeszcze jedno przejście tędy. Też mnie trochę niepokoi. Widać, stoi tu i stoi. Nie chcę na niego wychodzić. Nie chciałbym używać łoma, żeby mu zrobić krzywdę. Za długo coś tutaj stoi. No dobra, jak coś, to spróbujemy mu łomem użyć. Ale widzę, że stoi, stoi i nic nie robi. Kurczę, dziwne to. Dobra, oddalmy się na dół.
Tu widzę, jest kolejna osoba, która tutaj się łazi. Dobra, spróbujmy wrócić. Można było ewentualnie przejść tam dalej, jakby ten koleś tutaj nie stał i spróbować po prostu tędy górą coś pokombinować. Dobra, widzę, że on się chyba tutaj zablokował, bo widzę, że nie wykonuje żadnych ruchów. Więc myślę, że możemy trochę wrócić. Tu mnie interesuje, kto tutaj jest też. Możemy zawsze popatrzeć, prawda? Więc mamy generalnie zachować ostrożność. Tak myślę, tu jest, widzę, jeden człowiek, który pilnuje generalnie tego całego dobytku. Wejdźmy sobie tutaj. A, i możemy z nim pohandlować. No i dobra. Cześć, mam trochę rzeczy na wymianę. Chcesz zobaczyć? No co masz na wymianę? Piotr! Mięso ma na wymianę. O, ma uszkodzoną broń na wymianę. Ale co, za 6 drewna dostaniemy od niego, nie wiem, uszkodzoną broń choćby nawet? Nie dostaniemy uszkodzonej broni, a jedno mięso? Też nie. Dobra, to nie chcę z nim w takim razie handlować, to w takim razie nie teraz. Rozumiem, że jak przejdę tu dalej, to będzie się burzył. Ej, wynocha, no dobra. Czyli widzę, że nie mogę przekroczyć, że tak powiem, przejść za niego. 3:20. Myślę, że już chyba raczej nic się nie uda zdobyć. Wyjdziemy do góry w takim razie. Przejdziemy tam, zobaczę, czy jeszcze tam czegoś przypadkowo nie zostawiłem, ale widzę, że ta noc nie była zbyt dobra, przez to, że tamten koleś stanął u góry. Tak, no tutaj już niestety, ale nic nie mamy. No dobra, w takim razie myślę, jest 4:00 rano, więc myślę, że możemy sobie na spokojnie wrócić. No i nasz Pawle wrócił. No ta noc była bardzo nieudana, ale przynajmniej przeżyliśmy. Tak jak mówię, nie chciałem ryzykować już i wchodzić tam głębiej. Znaczy trochę chciałem, ale nie w momencie, kiedy koleś cały czas stał i patrzył nam się w oczy. Wybacz, pomimo starań nie udało mi się znaleźć nic użytecznego, no ale na szczęście noc była spokojna.
Możesz pogadać sobie z Iskrą. Oj, Marin, nie mamy jedzenia w ogóle, myszy się nie złapały, to też mnie trochę niepokoi, ale myślę, że Christo mógłby się położyć spać. Myślę, że to jest dobry pomysł, żeby Christo położył się spać. Wszyscy są... O, właśnie! Marin, złapałeś dwa szczury, bardzo dobrze. Dobra, Pawle, idź może na staw kolektor, bo będziemy potrzebować na pewno tego. Marin, weź użyj jeszcze jednego nawozu, żeby surowe jedzenie pozyskać. Może jeszcze się uda. I co, położyć się? Myślę, że na razie mógłbyś sobie usiąść u góry. Nie wiem, czy mi będziesz potrzebny do zrobienia czegoś konkretnego. Wiem na pewno, że Pawle za czym się położy... O, nie mamy opału, ale możemy zrobić trochę opału, bo mamy mnóstwo drewna, nawet 10 opału możemy zrobić na gotowanie. Tylko że to tak na dobrą sprawę nie powinien robić Pawle, tylko Pawle powinien się położyć spać, a to powinien robić Marin. Bo Marin jest, że tak powiem, niezmęczony. Ewentualnie Iskra, ale nie wiem, czy Iskra potrafi takie rzeczy robić. I myślę, że jutro będą mogli sobie wszyscy zjeść. Pytanie, gdzie tej nocy się teraz udać, Pawlem? Tak sobie myślę. Rozważam, żeby się udać do szpitala. Z lekami, ewentualnie z puszką, żeby wziąć im tam, zanieść jeden bandaż i zobaczyć, czy to coś da, czy nie. Być może im to będzie bardziej potrzebne niż nam. I myślę, żeby też im puszkę zanieść, ale jak zaniesiemy im puszkę, to może być znowu taki problem, że okaże się, że wojna się nie skończy, bo rebelianci będą, znaczy rebelianci, nie rebelianci, tylko siły wojskowe będą potrzebowali jeszcze jednego czy tam dwóch dni na to, żeby spacyfikować to wszystko, no i zaczną się problemy, więc no zobaczymy, jak to się skończy. No ale wiemy na pewno, że możemy ugotować dwa dania, nie musimy dzisiaj jeść, to jest pewne. Ale ugotować już możemy i możemy ewentualnie zobaczyć, ile mamy w ogóle filtrów. Dwa filtry mamy jeszcze, to nie musimy robić w takim razie filtrów, to dobrze. Czy potrzebujemy coś zrobić, jakiś opał, coś? Huśtawkę zrobimy, chociaż cztery. A, zróbmy tą huśtawkę, co mi szkodzi? I tak ma być już koniec wojny, więc... Aha, na zewnątrz się jej nie da. Myślałem, że na zewnątrz moglibyśmy ją zrobić. Tutaj ją zrobimy.
Więc tak by to mogło wyglądać. Uda nam się jeszcze tego dnia, myślę, nastawić filtr. Dobra, Marin, zrobiłeś huśtawkę. Wow, to dla mnie? Tak, dla ciebie. Pobaw się. Nastaw, Christo, jeszcze jeden filtr na jutro. I jutro zrobimy sobie jeszcze dwa posiłki w takim razie. Tak myślę, że tak będzie można to rozwiązać. Dobra, głodny, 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 dobra, wyspał się. Dobra, myślę, że możemy też nie przedłużając już przejść do następnej nocy, bo eventu dzisiaj raczej z nikim nie będzie, więc pomińmy ten etap. No i udało się, wojna dobiegła końca, więc nawet nie musiałem tego przeżywać. Udało się przetrwać. W sensie kolejnej nocy. O, kolorowe rysunki, ciekawe. Dzień trzeci. Bez dorosłych w trakcie włamania. Jacyś ludzie przyszli zabrać nasze rzeczy i zrobić mi krzywdę i nie było nikogo, kto mógłby mnie powstrzymać. Bardzo się bałam, nie chcę już nigdy zostać sama. Dzień trzeci. Zranione dziecko. Iskra jest ranna, robota jakichś bydlaków. Jak mogli, to przecież jeszcze dziecko. Dzień czwarty. Samemu w ciemnościach. W nocy zostałem całkiem sam. Bałem się, że ktoś przyjdzie i zrobi mi krzywdę. Dzień dziewiąty. Sąsiedzi w potrzebie. Nasi mili sąsiedzi poprosili nas o pomoc w umocnieniu ich schronienia. Z przyjemnością im pomogliśmy. Dzień dziesiąty. Wzajemna pomoc. Pomogliśmy mężczyźnie zdobyć leki dla jego ojca. Tu chodziło o garaż, z tego co pamiętam. Dzień 19. Marko nie żyje. Marko został zabity, szukając zapasów na budynku w stanie deweloperskim. Dzień 23. Krew na naszych rękach. Pawle zabił bandytę. Przynajmniej bandytę zabił, więc to jest takie dość okej. Dzień 25. Niemoralna propozycja. Jeden z sąsiadów poprosił nas o pomoc w okradzeniu bogatej rodziny. Nie zgodziliśmy się. No, też nie za dobrze. Dzień 30. Pogrzebani żywcem. Pocisk trafił w pobliską kamienicę. Część mieszkańców została uwięziona pod gruzami. Marin pomógł ich wyciągnąć. Dzień 32. Zawieszenie broni. W końcu doczekaliśmy się zawieszenia broni. Walki w pokoju ustały. Ci, którzy przetrwali wojnę w Granzawie, nigdy nie zapomną tego, przez co przeszli. I zobaczmy zakończenia. Mamy 5 osób przy zakończeniach. Marin. Po wojnie Marin postanowił odnaleźć chłopca, którego wizyta sprawi mu niegdyś radość. Sprawiła mu niegdyś radość. Gdy jego wysiłki spełzły na niczym, odbudował dom, a w oknie Zakładu ustawił figurkę. Pewnego zimowego popołudnia nad wejściem rozbrzmiał dzwonek, a znajomy uśmiech raz jeszcze rozświetlił warsztat Marina i jego życie. Czyli Marin miał bardzo pozytywne zakończenie z tego, co widzimy. Christo. Po wojnie odnalazł swoją żonę. Na szczęście nic się jej nie stało. Wrócili do pracy i robili co mogli, żeby Iskra zapomniała o wojnie i miała normalne dzieciństwo. Być może uda im się to dzięki miłości i opiece. Bardzo też pozytywne zakończenie dla Christo. Natomiast Iskra. Po zawieszeniu broni rodzina była znów razem, ale wojna mocno doświadczyła Iskrę, ponieważ spędziła tyle czasu w piwnicy, nabawiła się fobii wobec szczurów i małych przestrzeni. Jej matka urządziła jej jasny pokój z dużym oknem i dała jej kota. W nocy Iskra zawsze trzymała go blisko siebie w obawie przed szczurami. No tak, to była prawda i jeszcze ten efekt, że ją skrzywdzili, jak Iskra została sama pewnej nocy, więc być może to też odbiło piętno. No jej psychika na pewno uległa, że tak powiem, delikatnemu pogorszeniu, delikatnemu, dużemu pogorszeniu po wojnie, ale myślę, że to zakończenie, znaczy dla Christo jest ok, a dla Iskry jest średnie, bym powiedział. Pawle dożył końca wojny. Po wielomiesięcznych poszukiwaniach mimo licznych trudności odnalazł żonę i syna, którzy schronili się we Francji. Zamieszkał z nimi na stałe, rodzina nie wróciła już do Pogoren. No okej, czyli pierwszy raz wreszcie Pawle dostał dobre zakończenie, lepsze zakończenie niż żadne. No i fajnie, a niestety Marko zginął. Za swe zasługi Marko otrzymał jedną nagrodę, płytki grób. Może jego żona i córka kiedyś go odnajdą, o ile same przeżyły. Powiem tak, podsumowując, sezon trzeci było o wiele, wiele, wiele lepiej niż w sezonie pierwszym i drugim, gdzie uczyliśmy się mechaniki. Prawda jest też taka, że się zmieniły trochę eventy. To fajnie, bo to wprowadza też większą losowość, co bardzo mnie cieszy, więc trzeba być zawsze przygotowany na wszystko i dostosowywać się do sytuacji. A druga rzecz, że wyłączyliśmy... Aha, druga rzecz to jest taka, że wyłączyliśmy Anniversary Edition i Final Cut, w sensie, że wszystko dzieje się losowo, to też jest bardzo fajna mechanika według mnie. I trzecia rzecz w takim razie jest taka, że znaliśmy już trochę bardziej mechanikę, a mimo to nie udało się uratować Marco. Tam też trochę spanikowałem na tym budynku, na placu budowy, budynku w stanie deweloperskim. No ale dobra, cieszę się, że się udało w każdym razie.
Dobrze. No dobrze, no to w takim razie ja z mojej strony bardzo serdecznie chciałbym podziękować za kolejny, tym razem już trzeci sezon. Zapraszam na sezon czwarty, na pewno będzie. Nie, tak spoglądając jeszcze na drużyny, na cywilów, którymi będziemy grać. Nie jestem na 100% pewny, ale wydaje mi się, że tym razem będzie to Swieta, Pawle, Anton i Zlata. Tak mi się przynajmniej wydaje. A jak będzie, to zobaczymy. A z mojej strony jeszcze raz bardzo dziękuję za kolejny sezon. Zapraszam na następne. Trzymajcie się. Cześć!